Mam już wszystkie potrzebne składniki. Tylko żebym tego nie upuściła. Za dużo wzięłam. O nie! Wszystkie jajka się potłukły. Dobra, mam coś tajnego pod stołem. Moje małe królestwo smoków. Witam, moje małe smoczu się. Wasza mama przeszła po jajko. Świetnie. Suzy, jesteś pewna, że to kurze jajko? Wygląda naprawdę dziwnie i przerażająco. Nigdy takiego nie widziałam. Jak to się stało, że było pod naszym stołem? To dziwne. Skąd je masz? Okay. Czy to ważne? Tam już niczego nie ma. Zacznijmy gotować. Musimy jakoś rozbić to wielkie jajko. Wiem, co mi pomoże. Znam kilka fajnych chwytów. A ja! Suzy, wszystko w porządku? I tak znajdę sposób, żeby rozbić to jajko. Wiem, mam tu przecież młot. Wiesz, kim jest tor? Dał mi ten młot i w końcu mogę go użyć. No to bum! O, jest pęknięcie, widzisz? W końcu jajko pęka. Okay. Suzy, wszystko w porządku? Dalej trzeba wbić jajko do miski. o Oto żółtko! Co tam dalej? No właśnie mąka! Kurczę, Lili, gdzie jesteś? Nic nie widzę! Suzy, jesteś tutaj? Jestem w chmurze mąki. Ojej, kichnęłam. Dobrze, kontynuujmy. Teraz wlewam mleka. I szyściutko dokładnie mieszam rękami. Wow, to ciasto jest takie miękkie jak slime. Gotowe. Teraz musimy rozwałkować je naprawdę cienko. To proste. To jest takie relaksujące. Suzy, brawo! Sama zrobiłaś ciasto i je rozwałkowałaś. Wiem, Lili. Teraz trzeba odcisnąć klatkę na cieście, aby uzyskać ładny wzór. Gotowe. Stawiamy do piekarnika. Przecież trzeba upiec nasze ciasto. Wykonałam swoją pracę, a ty, Lili? Hmm, muszę pomyśleć. Mam gdzieś mały patyciak do lodów. Ale jest za mały. Muszę wymyślić coś większego. O właśnie, ta deska będzie świetnym patyczkiem do lodów. Trzeba ją tylko troszkę przyciąć. Suzy, nie martw się, wiem co robię. Uf, to jest to. Ojej, Suzy, przepraszam, nie chciałam. W porządku, pokaż mi co masz. wazon. Może babcia nie zauważy. Patrz, zrobiłam patyczek do lodów. Wyszedł świetnie, co? Rzeczywiście. O, mój rożek jest gotowy. Muszę go szybko wyciągnąć. Gdzie jesteś? Wow, jak ładnie pachnie. Lis, spójrz jaki piękny. Teraz musimy zawinąć ciasto w rożek, póki jest gorące i nie zastygło. Wlewam Nutellę do środka. Fajnie co? Bardzo mi się podoba. Ogarnęłyśmy pierwszą część. Teraz musimy zrobić same lody. Potrzebujemy mleka. Wlejemy je do miseczek. Dlaczego butelka się nie otwiera? O nie! Rozlałam mleko. Moja sukienka, włosy i makijaż są zrujnowane. Trzymaj ręcznik. Dzięki, Lili. Uff, już jest okej, okay, zaczynam. Dobra, trzeba wlać mleko do miseczek, teraz dodajemy cukier. Ważne jest, aby nie przesadzić. Mnie troszkę cukru i tobie. Świetnie, co dalej? Oh. Mm, no tak, dodajmy trochę sropu truskawkowego. Świetny pomysł! Nalej więcej, żeby było super mega słodkie i pyszne. Nie ma problemu, Lili. Dodaję trochę syropu do mojej miski i do twojej. Gotowe. Teraz zaczyna się zabawa. Musimy wszystko wymieszać. Ja! Świetnie! Brawo my! Ale fajnie! Teraz wkładamy nasze mieszanki do lodówki i czekamy. Możemy chwilkę odpocząć. Hej! Matko, Lili, przestraszyłaś mnie. Cześć, Suzy! Mam pomysł na lody na patyku. W lodówce jest tyle kostek lodu. Użyję ich wszystkich, ułożę je w prostokąt i posmaruję kremem. No to zaczynam. Idealnie! Mam teraz jednego wielkiego loda. A teraz wcisnę w niego mój gigantyczny patyczek. Przykryję go kolejną warstwą lodów. Trzeba prześciutko wyrównać, aby lody się nie rozpadły. Kurczę, chyba o czymś zapomniałam. E, mogę pomóc? Tutaj trzeba jeszcze podrównać. Teraz jest idealnie. Dokładnie, nie mogę uwierzyć, że na to nie wpadłam. Ojej, moje lody! Tak nie są gotowe. O tak! Moje lody truskawkowe są gotowe. Przełożę je teraz do rożka baflowego. Patrz. Prawdziwa magia! Mam jedną gigantyczną gałkę lodów. Czyż to nie fajne? Sama to wymyśliłam! Teraz kładę ją na rożku. Mamy to! Najpiękniejszy rożek do lodów, jaki w życiu widziałam. Lody zrobione. Brawo my! Tak, ale chyba o czymś zapomniałyśmy. Nie pamiętam o czym. Wiem! Zupełnie zapomniałam o polewie czekoladowej. Muszę pokryć lody czekoladą. Akurat tyle będę potrzebować. Suzy, wiesz jak szybko można roztopić całą tę czekoladę? Hmm, Wiem. Potrzeba do tego czajnika. Włączamy czajnik. Czekamy aż się zagotuje. I zalewamy całą czekoladę wrzątkiem. W ten sposób szybko się roztopi. Wow, Suzy! Jesteś taka mądra! Znasz takie fajne triki? Użyję szypiec, żeby wyjąć opakowanie. Nie chcę się poparzyć wrzątkiem. Hurra! Czekolada się rozpuściła. Okej, okay, teraz muszę pokryć całe moje lody cienką warstwą czekolady. Jak pięknie spływa po lodzie. Wygląda bardzo apetycznie. Ale czegoś tu jeszcze brakuje. Yes! No właśnie, oreo! Ale nie całych ciastek, a kruszonki. To będzie super pyszne. Nie ma nic lepszego do oreo. To prawda? No to posypmy moje lody posypką. Ale pięknie, już chcę posmakować. Spróbujmy to podnieść. Ojej, te lody są takie ciężkie. Dałam radę. Wyglądają magicznie. Teraz trzeba włożyć je do lodówki, aż całkowicie zastygną. Świetnie. Mieszczą się. Oho, już twardnieje. Ja też udekoruję mój rożek w jakiś ciekawy sposób. Mam tu całą torebkę tęczowej posypki. Muszę ją tylko otworzyć, w czym jak zwykle jestem kiepska. Pomysł Suzy Poom! Posypka się rozsypała, ale otworzyłaś. Okej, okay, myślę, że musimy teraz posypać ten truskawkowy rożek. No dalej. Ta posypka jest taka ładna. Zaraz posypię nią calutki rożek. Będzie jeszcze ładniejszy. To takie słodkie. Gotowe. Ojej, Lili, co z tobą? Dokąd idziesz? Czy moje lody już są zamrożone? O tak, wspaniale. Są jeszcze lepsze niż wcześniej. Ale super. Suzy, brawo my. Udało nam się zrobić takie gigantyczne lody. Wystarczy porównać z tym małym lodzikiem. Lili, pospieszmy się i spróbujmy. Hej. Hmm, coś tu nie gra? Spróbuję ugryźć tutaj. Tak lepiej. Ja też chcę spróbować. Wow, ten posypka robi robotę. To jest naprawdę pyszne. Nie mogę się oderwać. Ojej, jaki pyszny rożek waflowy. Lili, chcesz się zamienić? Wow, Suzy, twoje lody truskawkowe są takie pyszne. A chcesz spróbować moich? Jasne. Wow, jakie dobre! Nigdy wcześniej czegoś takiego nie jadłam. Uwielbiam lody. To teraz mój ulubiony deser. Suzy, całkowicie się z tobą zgadzam. Czekolada i lody, co może być lepszego? Dziewczynki, co tu się wyprawia? Jecie lody? A zupa zjedzona? Czy wy w ogóle jadłyście coś normalnego przed jedzeniem słodyczy? Posprzątajcie to szybko! Nie lenić mi się tu, wycierajcie dokładniej. Brawo, dziewczynki. Co za interesujący filmik. Co się teraz stanie? Wow! Trzeba to powtórzyć. Lecę do mojej przyjaciółki. Znowu słucha muzyki. I raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Hej! Czego chcesz? O, daj mi to. Czego potrzebujemy? Mam tu Coca-Colę. Tylko odpowiednio się ubiorę, i jestem gotowa. Czekaj, chwileczkę. Teraz jesteśmy całkowicie gotowi. Zaczynamy? No to lecimy. Jesteśmy w parku. Wyciągaj składniki. Bierzemy colę i. i jeszcze to. Muszę trochę łyknąć. Jakie dobre! Nie mogę przestać. Ej, ty, zostaw trochę. A w ogóle daj mi to tutaj. Siadaj. Co tam było w tym eksperymencie? Po prostu wsypać i zakręcić. A teraz biegnijmy. Ciekawe, co się stanie. O nie, chroń głowę! To eksplodowało! Zobaczmy, co zostało z butelki dobra. Ojej, udało się! Tak! Co jeszcze można znaleźć na tym TikToku? Co? Dlaczego stawiają jajko na soli? I nie przerzucą się? Muszę to natychmiast zrobić! Ej, zobacz co mam! Możesz w to uwierzyć? No to co tak siedzimy? Chodźmy! No to chodźmy! Daj mi to tutaj! Ojej, przewraca się! Jesteś zabawny, przecież trzeba posypać solą! Właśnie tak! Teraz się nie przewróci, widzisz? Dobra, to łap kolejne! I jeszcze jedno! Co tam było, sól? Sypię więcej. Oto super sztuczka. Wow, jestem w szoku, ile tego jest. Już jest bardzo wysoko. Podsypię więcej soli. Ej, jestem cały w soli. Apsik! O nie. Co się dzieje? Nie, tylko nie jajka. O, jeszcze jedno. Co jest? Zostałem zaatakowany przez jajka. Brakuje ci tylko piórek. Ale super jest jeździć na elektrycznej deskorolce! O nie, zaraz upadnę! Dobra, co my tu mamy? Przestań już się kręcić, zobacz co tu się dzieje! Robią z jednej małej pianki niewiarygodnie wielką! Możesz sobie to wyobrazić? Można tym nakarmić całe miasto! Nie no, to nie może być prawda, to niemożliwe! No dobra, sprawdźmy to! Mam tu całą miskę pianek! Zjem jedną! Nie ma mowy, nie dam ci ani jednej, bo zjesz wszystkie! Okej! Okay. Kładamy ją do mikrofalówki! No i co? Co się dzieje? Oczywiście, że nic się nie dzieje! Nie no, patrz, rośnie! Udało nam się! Masz rację, naprawdę urosła! A, to bolało! Jesteś taki zabawny! Mam pomysł! Podpieczmy tę piankę! Będzie niesamowita! Teraz jest naprawdę pyszna, ale będzie jeszcze lepsza. No i o to chodziło! Rewelka! O matko, co to? To jakaś włócznia. Dobra, zjem z tobą. To jest takie pyszne, ale się fajnie ciągnie. Walce lizać. Udało nam się. Co oni robią? Dobra, rozpuścili cukierki. Wow, robią bańki. Nie no, to niemożliwe. Au, moja noga. Zaraz odlecę. To jest takie pyszne. Dlaczego znowu tu jesteś? Zobacz, co oni robią. Robią prawdziwe bańki. O, a ten lizaczek jest mój. Chodź szybko. Sprawdzimy to. O, toksyczne cukierki! Z chęcią zjem jednego! Ojej, jest niesamowicie kwaśny! Co z twoją twarzą? To niewiarygodne! Ojej! Chyba odpuściło! Zobacz, co tu mam! Rozkładam cukierki! I spróbujmy powtórzyć ten eksperyment! Okej, okay, prawie je stopiłem! Gotowe! Mam rozpuszczony kwiatek! A ja teraz wezmę słomkę! Puść! To faktycznie robi naprawdę fajne bąbelki! Ojej, jakie słodkie! Rzeczywiście! Są takie ładne! No i pyszne! Mam ochotę zjeść je wszystkie! O, nie są jednak zbyt kwaśne, ale też chcę spróbować je zrobić. Kurczę, coś mi nie wychodzą! Dobra, co my tu mamy? Bierzemy jajko, wkładamy trochę pianek i... To wygląda niesamowicie pyszne. Właśnie taki napój chcę natychmiast spróbować. Bingo! Teraz nutka hał-hał. Zgadza się. Co wy tu robicie? Pies gra na pianinie? Odlot! Ale zobacz, co oni tu wymyślili. Co? To niemożliwe. Jestem gwiazdą, gwiazdą! Chodź tu szybko. Siadaj! Zobacz, mam fajną Kinder zabawkę. Wyciągamy z niej kinder niespodzianki. Wow, ale fajny! Potrafi latać! Dobrze, na razie zajmie się zabawką, a ja zajmę się eksperymentem. Potrzebujemy małych pianek. Weź spokój. Dobrze, teraz wsypię je do każdej połówki jajka. Idealnie. Nie no ten kubek, to jest za mały. Oto odpowiedni rozmiar. Teraz mleczko. Ona nie chce się otworzyć. No co jest? Proszę pomóż mi. Żaden problem, jestem taki silny. Otworzę wszystko. Ej, o co chodzi? Dlaczego to nie idzie? Może teraz? O nie, wylało mi się na twarz. Dlaczego mam takiego pecha? Kurczę, no dobra, wlejmy to mleko. Wuj, to naprawdę zadziałało. Kinderki się rozpuściły. I teraz możemy pić ten cudowny koktajl mleczny z piankami. Co oni tu robią? Piszą na bananie? I co w tym fajnego? Wow! Czy w ten sposób pojawia się napis? Jestem super gwiazdą! O nie! Co to się dzieje? Kogoś zażynają? Co za masakra? Nie wiem o co ci chodzi. Co mi znowu przyniosłeś? O, fajne, zróbmy to. Wciąż bolą mnie uszy. No chodź już. Weź kałaczkę. Jasne. Dlaczego się nie wysypuje? Co jest? Ups, wszystko wyleciało, ale ze mnie nie zdara. Dobra, weźmy po bananie i zróbmy napisy wykałaczkami. Zobaczymy, co nam wyjdzie. O, no, patrz, mam napis. To naprawdę fajne. Mam super pomysł. W szkole jest taka jedna dziewczyna. Britney jest taka piękna. Podoba mi się, ale jak mam jej to powiedzieć? Napiszę to na bananie. Mam nadzieję, że to zadziała. Gotowe. Britni, zobacz, co dla ciebie mam. To prezent. Co tam jest napisane? On mnie kocha? To miłość. Tak się cieszę. Co tym razem wymyślili na tym TikToku? Wylewają kole na papier? To jakiś żart? Kartka jest nadal nienaruszona, a napisy zniknęły. Ej, zobacz, co oni robią! Widziałaś to? Wow, tego na bank trzeba spróbować. Przestań się wygłupiać i siadaj do stołu. Wyciągnijmy Coca-Colę. I jaki rodzaj papieru weźmiemy? Ten papier tutaj. Ach, rozumiem, o co chodzi. W porządku. Teraz szybko poprawimy twoją złą ocenę na dobrą. No to zaczynamy. Dobra, wytarte. Nie, spójrz na to. Nie zadziałało. Mocna łódź markera nie ściera się. warte świeżych czarnych jajek. A tej kury nie będziemy potrzebować. A ja będę potrzebować. Jest taka słodka. Nic, masz zbyt miękkie serce. Potrzebuję kilku czarnych jajek. Rączka pomocy. Dzięki. Aha. Świetny gadżet, żeby rozbić jajko i się nie pobrudzić. Idealnie. Wlewamy wszystko do miski. Kilka jajek, wsypujemy mąkę, wystarczy. Teraz dodajemy trochę czarnego, jak moja dusza węgla. Teraz mielimy go w moździerzu i wrzucamy do naszej masy. Powinno powstać niesamowite czarne ciasto. Hey. Mikser? No. Hmm, nie potrzebuję go. Okay. Rączka? Potrzebuję twojej pomocy. Ugniataj moje ciasto. Nie chcę pobrudzić sobie rąk. Idealne. Przykrywamy folią spożywczą i dajemy mu czas na wrośnięcie. Czekamy. Okej. Okay. Enid, przestań się wygłupiać, zacznij gotować. Dobra, dobra. Hmm. Mam tu swój własny słodki świat pod stołem. Wow! Zdecydowanie będę potrzebować tych małych pianek, czekoladek i koszyka żelków. Trzeba też pamiętać o tych warkoczach z myczmelą. No i oczywiście o skitelsach. Wednesday, spójrz na moje kolorowe składniki. Hmm. Co? Znalazłaś to wszystko pod stołem? Może ja też coś mam? Sto, okay. dziwne. E, nic, co zamierzasz z tym wszystkim zrobić? E, jeszcze nie wymyśliłam. Ojej, jak głośno! Wyłącz to! <grystanie> Hurra, moje ciasto jest gotowe. Teraz je porządnie rozwałkujemy. Ojej, Wednesday, przygniotowałaś rączkę! Wednesday! Musi bardzo cierpieć! Przestań! Co ty namroczysz pod nosem? Prawie rozwałkowałam ciasto. Zacznij robić swoje Czego chcesz, co? Rączka? Pod ciastem? Znowu się wygłupiałeś i tak to się kończy. Muszę rozprostować ręce, zanim zacznę lepić brzegi mojej przerażającej pizzy, super! Co ty na to? Wow, ja też mam pomysł. Ok, rozpuszczę wszystkie żelki, jakie mam. To będzie świetna baza do mojej słodkiej pizzy. Wlewamy do foremki, robimy boki z pianek. Właśnie tak. Podstawy gotowe. Idziemy dalej. Potrzebować czekolady. Ale co mam z nimi zrobić? Wiem! Cześć! Dam Ci czekoladkę, ty dasz mi swój popyt. Na jeden, dwa, trzy. Świetnie, dzięki. Tura, mam popyt. Spadłam na doskonały pomysł. Rozpuszczę moją tęczową czekoladę we wrzącej wodzie. To szybkie i łatwe. Gotowe. Czekolada jest całkowicie roztopiona. Odcinamy końcówkę i wlewamy czekoladę w odpowiednim kolorze do każdego paska popyt. Super! Jaka pyszna czekolada! A teraz czekamy. Hey, what? Padł mi do głowy świetny pomysł. Dodatkami do mojej pizzy będą kiełbasa, bekon i sos pomidorowy. Zrobimy wszystko w moim mrocznym stylu. Zwykłe kiełbaski wyglądają zbyt dobrze. Nikt nie wie, że to tak naprawdę odcięte palce moich wrogów. Podobne? Enid, co o tym myślisz? Tadam, matko! Awaj, czemu tak głośno? Czekolada zastygła, teraz można wyjąć czekoladowe tęczowe paski z popyt. Idealnie! Składamy pizzę. Zaczynam od rozsmarowania krwawego sosu pomidorowego na całej mojej czarnej pizzy. Jeśli uda mi się otworzyć ten okropny słoik, okay. rączka, pomożesz? Dzięki gadżety kuchenne zawsze przydają się w walce ze złośliwymi słoikami. Wylewamy wszystko na pizzę i rozsmarowujemy, a teraz dodam troszkę mięsa. Świeże mięso mielone ulepię z niego kształt głowy. Podobna? No ta twarz naprawdę pasuje do mojej pizzy. Teraz muszę tylko dodać jej skórę. Świeży boczek mi w tym pomoże. Idealnie przerażające. Teraz to troszkę podpieczemy. Gotowe? Dodam jeszcze żelkowe oczy, i ostre jak brzytwa zęby. I jeszcze troszkę oczu. Oczu nigdy za wiele. Nic, już się boisz? Świetnie, dokładnie o taką reakcję mi chodziło. Dobrze, dobrze, dobrze. To okropne łężce, jak możesz to jeść? Dobra, wracamy do mojej tęczowo słodkiej pizzy. Rozłożyłam czekoladowe paski popyt. Teraz jedna strona jest wypełniona z a druga mini piankami Mmm, jaka kolorowa i ładna. Idealna, hmm. prawda? Dobra robota, Wednesday. Co zamierzacie dalej zrobić? Wow, dzwonicie mm. po znajomych? Super, zorganizujmy imprezę. Wszyscy będą zachwyceni pizzą. No i jak smakuje? Jest świetna, prawda? Spróbujmy. Czy ja pizza będzie smakować lepiej? Wednesday czy nit? Czyjej pizzy chciałbyś spróbować? Napisz w komentarzach. Całkiem smaczna. Mm. Odlot. Co za uczta. Mm. Mm, pyszności. E, może się zamienimy? Ekstra. Spróbuję. Okay. Wednesday, twoja pizza jest bombowa. Bardzo smaczna, mimo że ze strachem się ją je. Może to się zamienimy? Twoja pizza wygląda dziwnie. Enid, od Twojej pizzy bolą mnie oczy, ale jest naprawdę dobra. Nie mogę przestać, chcę jeść, jeść! Hey! Wszyscy są na jedzeni? to może zatańczymy. Powtarzajcie za mną. Jak zwykle wszystko zepsuliście. Następnym razem poćwiczcie w domu. To była świetna zabawa. Chciałabym, żebyśmy mogli spotykać się tak częściej. Dziewczyny, co robiłyście przez całą noc? Co to za koszmar w kuchni? Urządzacie imprezę i mnie nie zaprosiłyście? Posprzątajcie to szybko. Umyjcie wszystko dokładnie, żeby wszystko lśniło. Hej! No, brawo, moje drogie.